Uważajcie na siebie, kochani widzowie, bardzo gęsta mgła, przy czym ta mgła niestety przy minusowej temperaturze zaczyna po prostu marznąć. Przez co w wielu miejscach Polski już teraz mamy bardzo fatalne warunki na chodnikach czy drogach. W województwie łódzkim, w województwie mazowieckim czy też świętokrzyskim mamy do czynienia z opadami marznącego deszczu, czy też marznącej mżawki. Mgła przy minusowych temperaturach w godzinach porannych będzie powodowała tak zwane naszklenie się nawierzchni, czyli po prostu nic innego jak totalną gołoledź. Przed nami bardzo niebezpieczne godziny z marznącą mgłą, z gołoledzią. Już teraz jak ja wyszedłem, mam teraz trapery ubrane specjalnie, ale wyszedłem w tych swoich butach zimowych, tych takich półjesiennych, półzimowych, to prawie się poślizgnąłem, jak nadepnąłem na chodniku po prostu, jak wynosiłem śmieci. Także miejcie to na uwadze, kochani widzowie, i po prostu noga z gazu, jak ktoś jedzie autem, bezpiecznej drogi, bezpiecznej podróży i po prostu noga z gazu, żeby nikomu się nic nie stało. Pozdrawiam, cześć!